Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się tematem, o który bardzo często pytacie, a to dlatego, że bardzo często jeździcie na tego typu konikach, czyli na hucułach, na konikach polskich. Dzisiaj zajmiemy się podogoniem. Zapraszam do oglądania. W naszej stajni, tu gdzie pracuję, nie mamy zbyt dużo małych koni, mam może dwa albo trzy kuce. Jednak piszecie do mnie, wysyłacie filmy, pytacie o radę na portalach społecznościowych, najczęściej takich jak Facebook. I z tego, co obserwuję, bardzo często jeździcie na małych koniach. Na małych koniach jest bardzo często występuje taki problem, że siodło zjeżdża do przodu i gdy zaczynacie jazdę i macie siodło w prawidłowej pozycji, później okazuje się, że po jakichś piętnastu do dwudziestu minutach to siodło jest za bardzo z przodu. Mam dzisiaj ze sobą konika polskiego, ma na imię Nergal. On też ma bardzo słabo zarysowany kłąb. Zobaczcie, chociaż są konie, które mają go zarysowany jeszcze słabiej, czyli jeszcze bardziej są tu okrągłe. Jeźdźcy takich koni mają właśnie duży problem z tym, że siodło zjeżdża do przodu. Jeszcze z takich moich obserwacji zauważyłam, że jeżeli jeździec jest lekki, jest to dziecko powiedzmy siedem osiem lat, które waży do trzydziestu kilo, wtedy ten problem tak nie wykorzy-, nie występuje. Jednak gdy osoba nieco cięższa, większa wsiada na takiego konia, wtedy to podogonie jest konieczne, bo w innym przypadku siodło przesuwa się bardzo do przodu, zahacza się tu o łokcie, o pachy, wbija się koniowi tu bardzo z przodu. No i dodatkowe niebezpieczeństwo jest takie, że podnosi się tył siodła i wtedy bardzo łatwo jest, e, z tego konia spaść. Już nie mówię o tym, że koń, któremu siodło się przesunie tak bardzo do przodu, się denerwuje i tym bardziej no, wykonuje takie niebezpieczne ruchy, może przyspieszać, może próbować zrzucić, no bo ten jeździec wtedy mu przeszkadza. Pokażę Wam, jak wygląda podogonie, pokażę Wam, jak zapiąć. No to zaczynamy. Siodło niezbyt ładne, przepraszam, ale bardzo wygodne i dzieciaki lubią na nim jeździć, bo bardzo fajnie trzyma. <clears throat> O Jezu, udało się. Kupujecie podogonie, ono bardzo często składa się w ogóle z dwóch elementów, czyli jak je dostajecie, ono bardzo często wygląda w taki sposób i w ogóle te wicherki, e, można dokupywać osobno, tak? Czyli to można sobie zawsze jeszcze osobno dokupić. No i mamy podogonie, które składa się jakby z dwóch, może z trzech nawet można powiedzieć elementów, bo mamy ten wicherek, który wkładamy między ławki siodła, pasek skórzany, który właśnie przytrzymuje nam siodło, żeby nie zjeżdżało. No i takie różne, to jest w podogoniach, ale na przykład gumowe, tak jak tutaj, zabezpieczone, wygodne, któ-, e, wygodna część, którą wkładamy koniowi pod ogon. To, to jest, że tak powiem, obojętnie, to jest kawałek skóry, jakaś guma, e, więc tutaj, że tak powiem, jeżeli chodzi o tą część, to E, raczej chyba nie ma znaczenia, z jakiej firmy to kupicie. Ale powiem Wam, że jestem zadowolona tego z Furganzy. Wiem, ostatnio było, trochę pochwaliłam Decathlona, ale to nie ma związku z ubraniami. Powiem Wam, ten wicherek. On jest fajny, bo on jest sztywny i on się nie zniekształca. A w tym samym czasie, jak kupiliśmy to podogonie właśnie dla Nergala, e, kupiliśmy też podogonie z innej firmy, niby takie same, bo tak jak mówię, nie ma z tym problemu. Ale z tego właśnie, co pamiętałam, zawsze miałam problem z tymi podogoniami taki, że to się odkształcało, a jak to jest, to się odkształci za bardzo, czyli się wygnie, to wtedy to wyjeżdża. I jest duży problem. Miałam kucyka, który chodził w W K K W i on nagminnie na krosie to podogonie gubił właśnie dlatego, że ta część się wyginała i wyjeżdżała z ławek siodła. Zobaczyłam to podog-, właśnie tą, tą wstawkę z Furganzy, postanowiłam kupić taką dla Nergala i powiem Wam, że jest bardzo fajna, bo tu w środku coś jest twardego, sztywnego, co powoduje, że to się nie, nie, nie odkształca. I już Wam powiem, że to samo podogonie kupione z innej firmy już mi się pod-, odkształciło i na tamtym kucu potrafi wyskoczyć. Mówię tutaj o odległości czasowej około dwóch miesięcy. Już się odkształciło i już odskakuje, a to jest dalej sztywne, trzyma się i nic się z tym nie dzieje, więc, e, no mogę to polecić. Więc zacznijmy od początku. Czyli dostajecie takie podogonie, no i trzeba to zamontować i wiele osób się zastanawia, co sobie ma z tym zrobić. Jeszcze są tacy, którzy mają te podogonia z karabinkiem z tej strony i montują, no bo jak to się tak niszczy i psuje i wiecznie wyjeżdża, no to niektórzy wpadają na genialny pomysł, e, żeby tu w siodle z tyłu zamontować, e, taki uchwycik, wkręcić kołeczka i to tu dorobić do podogonia karabinek i zapinać to w ten sposób. Ale powiem Wam, że to zależy, jakie macie siodło, bo jeżeli to siodło jest w środku zbudowane z syntetyku, no to wtedy nie będzie się dało tak łatwo tego kołeczka w-, w-, wkręcić, no i to będzie uciekać, będzie to wyjeżdżać, no i to też jest ryzyko, no bo to siodło się psuje. Więc pokażę Wam, jak zamontować taki wicherek, bo on według mnie jest najbardziej popularny. Trzeba go wsadzić pod ławki siodła. W tym miejscu jest najszerzej, więc wkładam go sobie tu. Tak mówię, jego się trudno wkłada, trudno się go wyciąga, dlatego że on jest bardziej sztywny, ale on, przecież i tak tej, tej części nie wyciągamy z siodła. Przesuwamy do góry, do samej góry. No i tu pewnie widzicie, on jest troszkę szeroki i trochę się tu odgina, ale ile się da, ile się da, wysuwamy. To wszystko zależy też od budowy siodła, od rodzaju siodła, jakie posiadacie, jak ono tu jest zbudowane. Mężczyzna by się przydał do tego, ale sobie poradzimy. <clears throat> Okej, niech będzie. W każdym razie to koniowi nie przeszkadza, tak? Bo to jest już, ten element jest w powietrzu.
Zapięłam popręg i teraz chciałam Wam pokazać, co się dzieje właśnie takiego konika, który nie ma tego kłębu zbyt mocno zarysowanego, w przypadku w trakcie jazdy. Nie denerwuj się, nergalku, poczekaj, główkę podnieść do góry. I teraz zobaczcie, siodło się przesuwa i ono się potrafi przesunąć, o, do takiego stopnia wręcz, że ono, tak, jak ktoś siedzi, jedzie, jeszcze często traci równowagę, siodło wyjeżdża, o, zobaczcie, jak ono bez problemu jedzie do przodu, tak? Jak ono bez problemu przesuwa się do przodu, jak ono jedzie, jak ono spada i podnosi się tylni łęk. Więc żeby tego uniknąć, nie stój, nie denerwuj się. Żeby tego uniknąć, no, zakładamy właśnie podogonie. Nie bój się, nergalku, nie pójdziesz do pracy. Mogę tego zrobić. Ja tego nie odpinam. Ja jak ściągam z konia siodło, to siodło zostaje właśnie z tym podogoniem, tak żeby tego nie ruszać, bo tak jak wcześniej Wam wspominałam, ta część jest wrażliwa na zginanie. I pomimo, że ona jest fajna, ona jest sztywna i się nami nie odwarstwia, to mimo wszystko staram się jej zbyt często nie odpinać. I teraz tak, zapnę to podogoniem, tak jak ono było, mniej więcej, bo nie mam tu jeszcze zbyt mocno wyrobionych dziurek. I później, co później robię? Podnoszę ogon i przekładam podogonie pod, pod ogon. Trochę za mocno. Słuchajcie, to podogonie nie może podnosić ogona do góry, tak? Czyli koń w tym podogoniem ma się czuć swobodnie. To nie może być tak, że ono mu się tutaj wrzyna, wpija lub mu go uwiera i mu przeszkadza. Więc dopasowujemy podogonie w taki sposób, żeby koń w tym podogoniu czuł się komfortowo. Mamy tutaj kilka możliwości regulacji pasków i trzeba to tak wyregulować, żeby po pierwsze podogonie nie odstawało zbytnio, czyli żeby spełniało swoją funkcję, bo ono musi działać, musi trzymać i blokować siodło. Ale z drugiej strony, żeby nie przeszkadzało koniowi i żeby koń w tym podogoniu czuł się komfortowo. Jeżeli macie takie podogonie, które się tutaj nie odpina, Wtedy trzeba to podogonie najlepiej wypiąć tu z siodła, ogon wziąć, zwinąć sobie do kupy, tak, i przełożyć. Tak mówię, trzeba zwrócić uwagę o, na to, żeby tutaj włosy były wszystkie powyciągane, żeby koń nie czuł dyskomfortu, że gdzieś go ciągnie, że gdzieś go coś boli, że go gdzieś uwiera. No i też musicie pamiętać o tym, że jeżeli koń w podogoniu nie chodził, to on na początku musi się do tego podogonia przyzwyczaić, tak? Czyli to nie jest tak, że jest to dla niego naturalne, że on takie podogonie ma. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i teraz już będziecie wiedzieć, jak założyć podogonie. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków, do klikania w subskrybuj, w dzwoneczek, kciuki w górę <laughs> i pisanie komentarzy. Staram się wszystkie zawsze czytać. Do zobaczenia.